A tymczasem w Krakowie wszyscy zachwycamy się urodą Bramy Floriańskiej, Barbakanu. Rzadziej spoglądamy na Plac Matejki, na ulicę Basztową, a warto. Warto. I dzisiaj proponuję krótką wycieczkę do Narodowego Banku Polskiego. Budynek zaprojektowany w 1921 roku przez Kazimierza Wyczyńskiego został oddany w 1925. Gmach zaprojektowany na potrzeby Polskiej Krajowej Kasy Pożyczkowej, która w międzyczasie upadła i tak Kraków zyskał piękną budowlę, która stała się siedzibą Krakowskiego Oddziału Narodowego Banku Polskiego. Warto wspomnieć, że w tym miejscu w XIX wieku pierwotnie był zajazd, potem słynny hotel lwowski oraz od ulicy Zacisze kamienica czynszowa. Budynek jest w stylu klasycyzmu akademickiego. Natomiast chciałbym zwrócić Państwa uwagę na dwie grupy postaci, alegorycznych postaci wyobrażających rolnictwo i przemysł. To dwa alegoryczne sposoby wyrażania zarabiania pieniędzy. Z budynkiem tym związany jest wybitny polski ekonomista Feliks Młynarski, absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego, jeden ze współtwórców reformy pieniężnej premiera Grabskiego w latach 20. XX wieku i, o czym warto wspomnieć, a nie wszyscy wiedzą, prezes emisyjnego banku Generalnego Gubernatorstwa. Funkcję tę objął za zgodą Władysława Sikorskiego, premiera rządu polskiego na wychodźstwie. Stąd niektórzy z Państwa zapewne pamiętają albo wiedzą przynajmniej o nazwie emitowanych podczas II wojny światowej pieniędzy, które popularnie były zwane były młynarkami. Warto dodać, że po wojnie Feliks Młynarski był członkiem Polskiej Akademii Umiejętności i mieszkał w tym gmachu do swojej śmierci w 1972 roku. Chodźmy do wnętrza, zobaczymy, jak w ostatnich latach zmieniło się wnętrze i funkcja Krakowskiego Oddziału Narodowego Banku Polskiego.
Jesteśmy w magicznym miejscu Krakowa, w nowym magicznym miejscu, Krakowski Salon Ekonomiczny Narodowego Banku Polskiego. Ze mną jest pani dyrektor Krakowskiego Oddziału Narodowego Banku Polskiego Katarzyna Basiak-Gała. Skąd ten pomysł? Salon Ekonomiczny, Muzeum Pieniądza, jak niektórzy mówią, w Narodowym Banku Polskim?
Dziękuję za to pytanie. Rzeczywiście długo się zastanawialiśmy, jak zagospodarować te piękne, klasycystyczne wnętrza, ponieważ byliśmy w trakcie takiego generalnego remontu. W pewnym momencie stwierdziliśmy, że pięknie byłoby wykorzystać te nasze sale, przestrzenie, dla jakiejś rzeczy ważnej, która będzie konsumowana przez wszystkich Małopolan, ale nie tylko Małopolan. I z tych właśnie wspólnych pomysłów zrodziła się najpierw idea najpierw przestrzeni konferencyjnej, ale później pomyśleliśmy, że ta przestrzeń konferencyjna może mieć również stałą ekspozycję.
Czyli wzbogacona o...
Wzbogacona o taką wartość estetyczną, edukacyjną. Krakowski Salon Ekonomiczny, mam przyjemność zaprezentować to piękne trzy sale. Jedna sala polska, gdzie pokazujemy historię pieniądza polskiego od samego początku do czasów współczesnych. Druga sala krakowska, gdzie pokazujemy te wątki krakowskich starych finansjerów, rodów, na przykład bankierów i wszystkie wątki krakowsko-finansowe oraz gabinet numizmatyczny, w którym się zajmujemy. Pokazujemy, czym się zajmuje bank centralny, na czym polega jego rola i zadania Narodowego Banku Polskiego.
Krakowski Salon Ekonomiczny zajmuje dzisiaj przestrzeń, dawniej tak zwaną przestrzeń operacyjną. Ja pamiętam, bo jestem starszym panem, pamiętam jeszcze z lat 60. i 70., jak z drżeniem serca przychodziliśmy do Narodowego Banku Polskiego po przydziałowe 5 czy 10 dolarów, kiedy planowaliśmy, kiedy dostaliśmy paszport i planowaliśmy wyjazd za granicę. A dzisiaj, skoro też nieco te funkcje obsługi ludności, indywidualnych klientów zmieniły się i zmniejszyły się, stąd ten świetny pomysł, żeby właśnie salon ekonomiczny tutaj zrobić.
Się zmieniły. Rolą Narodowego Banku Polskiego jest między innymi edukacja Polaków w zakresie ekonomii i my tę niszę rzeczywiście wypełniliśmy. Ta stara, piękna sala operacyjna została, pracownicy z tej sali i te wszystkie funkcje zostały przeniesione na zdecydowanie mniejszą, ponieważ pełnimy rolę raz głównego emitenta znaków pieniężnych, ale jesteśmy bankiem dla wszystkich banków, czyli tą obsługę klienta prowadzimy na mniejszej, bardziej kameralnej, równie pięknie odrestaurowanej sali. A na tej sali dzieją się teraz rzeczy rzeczywiście magiczne, panie dyrektorze.
A przed nami, co warto powiedzieć i co oczywiście pokażemy jeszcze dokładnie, cymesik wystawy, czyli prawdziwa sztaba złota. Czy zwiedzający mogą ją dotknąć? Mogą wziąć do ręki? Jak to wygląda?
Absolutnie tak. To jest najprawdziwsza sztaba złota. Rzeczywiście budzi bardzo wiele pozytywnych emocji, nie tylko wśród najmłodszych, ale również starszych naszych zwiedzających.
No mnie serce już bije, bo ja nigdy nie miałem w ręku sztaby złota.
<laughs> To ja powiem, to będzie biło mocniej, jak powiem o takim szczególe. To jest 12, zaledwie 12,5 kg, ale jakże cennych. Wartość na dziś to jest około 3 milionów.
W krakowskim Salonie Ekonomicznym prezentujemy również bardzo cenny obiekt, obiekt zabytkowy, którym jest oryginalny sejf wykonany na początku XX wieku na licencji austriackiej, który poza swoją oczywiście podstawową funkcją wyróżnia się tym, że jest doskonałym przykładem snycerki i rzemiosła artystycznego. Sejf służył w naszym banku w okresie dwudziestolecia międzywojennego oraz w latach 50. i 60. XX wieku, spełniając oczywiście wszelkie kryteria zabezpieczeń.
Ja mam takie pytanie. Czy zdarza się pani dyrektor czasami po godzinach pracy wieczorem tutaj też bywać?
Zdarza się i mogę powiedzieć, że teraz zdarza się, tak.
Zdarza się, to ja przerwę od razu. A czy duch Stanisława Wyspiańskiego nie unosi się, nie spaceruje tutaj?
I właśnie tutaj, dokładnie w tym miejscu, gdzie teraz jest siedziba Krakowskiego Narodowego Banku Polskiego, mieszkało wujostwo Stanisława Wyspiańskiego, ciotka Stankiewiczowa, u której przebywał i pierwsze swoje lekcje jakby kunsztu artystycznego uczył się Stanisław Wyspiański.
No i warto dodać, że po powrocie z Paryża tutaj w sąsiednim mieszkaniu wynajął od pana Rogowskiego i miał Stanisław Wyspiański swoją pracownię. Pamiętamy też szkice podpisane Widok z ulicy Zacisze.
Zacisze, ale też widok skierowany na wprost na Barbakan, na ulicę Floriańską, czyli niejako z tych naszych okiennic tak sobie wyobrażamy, że ten Stanisław Wyspiański, który pewnie się gdzieś tu unosi w tych pomieszczeniach, miał te same widoki co my. Także żeby uczcić pamięć o wielkim artyście, ufundowaliśmy tablicę pamiątkową, która się znajduje od ulicy z kolei Placu Matejki, tak żeby patrzył na swoją macierzystą uczelnię.
Gabinet numizmatyczny tworzą wartości kolekcjonerskie, monety okolicznościowe i monety obiegowe, które są emitowane przez Narodowy Bank Polski. Ich tematyka jest bardzo szeroka, ale głównie w swojej idei nawiązują do najważniejszych wydarzeń związanych z historią naszego kraju, upamiętniając bardzo ważne rocznice, wydarzenia historyczne, zabytkowe miasta w Polsce, a więc dziedzictwo kulturalne, ale również świat przyrodniczy. Między innymi ten nasz cykl rozpoczynamy herbami województw. Idziemy później poprzez historyczne miasta w Polsce, opowiadając również historię tych miejscowości. Myślę, że to również szczególnie zainteresuje osoby, które nas odwiedzają. Poprzez motywy graficzne na banknotach i monetach związane z naszym ukochanym Krakowem. Kolejnym działem, który prezentujemy na naszej wystawie, są monety z motywami graficznymi, które są związane bezpośrednio z Krakowem. Mamy tutaj wspaniałe serie kolekcjonerskie, między innymi wydawane z okazji bardzo ważnych rocznic, czyli 20 zł emitowanych w 2019 roku na 140-lecie Muzeum Narodowego w Krakowie, 10 zł na 125-lecie działalności Teatru imienia Juliusza Słowackiego, emisja z 2018 roku, 10 zł na setną rocznicę urodzin świętego Jana Pawła II z roku bieżącego, 5 zł z serii Odkryj Polskę Kościół Mariacki w Krakowie i 10 zł hołd pruski i hołd ruski emitowanych w 2019 roku, a także 10 zł na 150. rocznicę powstania Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, 10 zł na 200-lecie Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie, 20 zł z cyklu Wielkiej Aktorki Helena Modrzejewska. Ostatnio do tej kolekcji dołączyła Antonina Hoffman.
Kraków kiedyś był centrum finansowym Rzeczpospolitej i słynne rody krakowskie, finansjerów krakowskich. Co możemy o nich powiedzieć?
Gdybyśmy mieli na przykład przejść taką historyczną drogą przez historię bankowości polskiej, to te rody bankierskie musimy wziąć pod szczególną uwagę. W sali krakowskiej, w której się znajdujemy, prezentujemy ich biogramy, ich działalność oraz Ich wpływ na historię gospodarczą Krakowa oraz historię gospodarczą Rzeczypospolitej, począwszy od królewskiego bankiera, czyli Lewka, poprzez rody Bonerów, Montelupich, Swarców, Morsztynów, aż do historii tak zwanego Banku Pobożnego, który był założony przez Piotra Skargę, czyli Montes Pietatis. Ta historia jest bardzo obszerną historią. Wiemy o niej bardzo wiele na podstawie ksiąg grodzkich, ksiąg gospodarczych miasta Krakowa. Tutaj prezentujemy najważniejsze fakty związane zarówno z wpływem tych rodów na rozwój handlowy miasta, ale na przykład tak jak w przypadku rodu Montelupich, bardzo niewiele osób wie, że ich działalność jest związana również z historią poczty, między innymi utworzeniem pierwszej poczty dyplomatycznej, która co prawda na samym początku zajmowała się również handlem różnego typu dobrami, między innymi winem, ale tak naprawdę usankcjonowała się tutaj w historii naszego miasta. W sali polskiej możemy prześledzić historię pieniądza od początku kształtowania się polskiej państwowości aż do czasów nam współczesnych. Tą naszą przygodę, naszą podróż rozpoczynamy od historii Krakowa, od skarbu Wiślan, który reprezentują u nas grzywny siekieropodobne, czyli rodzaj płacidła. Te grzywny zostały odnalezione zupełnie niedawno, w latach 80. na ulicy Kanoniczej w Krakowie. Jest to jeden z największych skarbów datowany na okres IX i X wieku, znaleziony w Europie. A są to oczywiście płacidła. Historia pieniądza jest historią, która wiąże się bezpośrednio z Krakowem. Tutaj na przykładzie panowania określonych władców pokazujemy, jak zmieniał się pieniądz i jak ten pieniądz ewaluował od denara Bolesława Chrobrego, Princeps Poloniae, poprzez dukata Florena Władysława Łokietka, aż do grosza krakowskiego. Każde stanowisko, które znajduje się w krakowskim salonie ekonomicznym, opowiada o historii pieniądza, prezentując dany okres historyczny. A jest to historia niezwykle ciekawa, której nie da się opowiadać bez kontekstu historycznego. Szanowni Państwo, serdecznie Państwa zapraszamy Do tego, aby obejrzeć zarówno Krakowski Salon Ekonomiczny ze wspaniałą interaktywną ekspozycją oraz wziąć udział w zajęciach edukacyjnych. Wejście, zwiedzanie Krakowskiego Salonu Ekonomicznego jest bezpłatne.